Wegetacja wszystkich roślin w tym roku mocno przyspieszyła. Dotyczy to również kukurydzy.
Kukurydza do tej pory miała taki dosyć dobry okres wegetacyjny, bo od samej wiosny jest ciepło, było troszeczkę opadło z początku, ale tu już widać na słabszych stanowiskach, co się dzieje z kukurydzą. Ta, która jeszcze się troszkę trzyma, podglebie jest dobre, no to zapowiada się no tak trochę lepiej. No co będzie? Kombajn to zweryfikuje.
W wielu rejonach południowo-zachodniej Polski jednak było zbyt sucho, dlatego kombajny wyjechały w pola o kilka tygodni wcześniej niż zwykle i plony nie są zadowalające.
Na słabych ziemiach przypaliło tak, że nawet ma dość niską wilgotność i no ale z czym się to wiąże, że beznadziejne zbiory są na słabych glebach. Podobnie jak ze zbożami, nawet kolby nie są zawiązane. A na dobrych ziemiach gliniastych, gdzie jest zapas wody, no to jest jakiś średni plon. No osiem ton w tych granicach.
Ten rok jest rokiem wyjątkowym. Kukurydze praktycznie już są wymucone. Ten plon, tak jak można było się spodziewać, bo kukurydza, tak jak i burak i kukurydza potrzebują dużo wody, żeby miały normalny, przyzwoity plon. Ten rok jednak tego nie było, tej wody i plony są bardzo marne, no sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent mniejsze niż od normalnego roku, czyli w granicach ta kukurydza wymucona dwa dni temu dała plon lekko ponad pięć ton, nawet, nawet nie sześć, więc no jest to połowę mniej niż w latach normalnych, gdzie kukurydza plonuje dwanaście czternaście ton. Ona w tym roku kukurydza no, zapowiadała się z wiosny ładnie, no bo jednak tej wczesnej wiosny było trochę deszczu, a później totalna susza i do tej pory deszczu nie ma w ogóle.
Sytuacja wygląda y, tragicznie w plonach. Od trzech do sześciu ton rolnicy zbierają z hektara. Po prostu zawsze jak rolnik wyciągał trzy przyczepy na pole, to teraz wyciąga trzy przyczepy, dwie puste, jedna pełna. Y, cena kukurydzy kształtuje się od pięciuset pięćdziesięciu złotych do sześciuset za mokrą kukurydzę. Kukurydza jest bardzo sucha, rolnicy mają dopłatę około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych do jednej tony za suchość.
Opłacalność uprawy kukurydzy dotychczas była wyższa niż wielu innych roślin, ale nie w tym roku.
Samo ziarno kosztuje pięćset złotych, nie mówiąc o środkach chemicznych, wyższe dawki nawozów są. No i to w ekonomicznym podsumowaniu to no, nie ma tego, co było na przykład w zeszłym roku.
Firmy, no brak zboża na rynku, oferują jedna druga przed firmą Cenę przyzwoitą jak na ten rok, aczkolwiek ona nie, przy tym plonie to do końca nie zaspokaja kosztów poniesionych.
Ceny ziarna od żniw wzrosły o ponad dwieście złotych i rolnicy liczą, że na tym nie koniec.
My ogólnie w tej chwili magazynujemy ziarno, gdyż tego ziarna jest mało i po prostu jakby my mieli nadwyżki, to by my sprzedawali.
Ziarno kukurydzy trzeba wysuszyć, żeby można je było przechować. Ci, co nie mają suszarni, sprzedają prosto z pola, ale firmy skupujące nie nadążają odbierać transportów.
Bo, bo wszystkich dojrzewa, a nie ma się na co oglądać, trzeba sprzątać z pola, bo przyjdą jakieś tam, już i tak jest dość połamanej, bo jest osłabiona przez tą suszę, źle się ją zbiera, kombajn wolno musi iść z tego tytułu. No i wszyscy teraz naraz i się robią w skupach bardzo duże kolejki. Powinni to też byli trochę przewidzieć i, i te umowy inaczej spisać w czasie.
Areał upraw kukurydzy rośnie z roku na rok.